Dziękuję Ci, że nam tutaj nie wieje, że jest spokój. Dziękuję Ci, Panie, że jest woda. Oto woda, tu stoi na przeszkodzie, tak, abym został ochrzczony. Zaraz będziemy więcej o tym mówić. Panie, dziękujemy Ci za każdą osobę, która tu jest. Niech Twoje Boże błogosławieństwo spłynie na nas wszystkich. Dzięki Ci, Panie, za Twoje słowo, za to, że jest naszym przewodnikiem do, do Ciebie, Panie. Dzięki Ci za słowo Boże. Niech ono wykonuje Twoje dzieło w nas. Powierzamy Tobie ten czas. Ty bądź tutaj wywyższony, Panie, w naszych śpiewach, w naszych rozmowach, nawet w tym naszym jedzeniu, Panie, Ty bądź wywyższony i, i w tej uroczystości, Panie, prosimy Cię przede wszystkim, błogosław te cztery osoby, które dzisiaj wyrażają swoją wiarę w Jezusa Chrystusa, chrzcząc się w wodzie. Dzięki, Boże, za ich życie, za to, że ich odnalazłeś. Prosimy teraz o Twoje prowadzenie, aby wzrastali w łasce i w poznaniu Pana Jezusa przez całe swoje życie. Tutaj, te tymczasowe. Dzięki Ci, Boże, że Ty, dając nam Jezusa Chrystusa, dajesz nam życie wieczne. Dzięki Ci, że możemy się rozkoszować Jezusem i żyć Nim, i chodzić z Nim, rozmawiać z Nim, płakać z Nim i śmiać się. Dzięki Ci, Boże, że prawdziwe chrześcijaństwo to jest relacja z Bogiem, a nie religia. Bo o takim Chrystusie i o takim chodzeniu z Bogiem mówimy. Dzięki Ci, Panie, że jesteś tu z nami. Amen. Słuchajcie, przeczytam takie dwa fragmenty dzisiaj, tylko takie króciutkie wersety, żeby, się, żeby nam uświadomić, o jakim chrzcie dzisiaj mówimy. Bo nie wiem, czy wiecie, w świecie jest praktykowanych wiele chrztów. Sama Biblia, słuchajcie, nawet jakbyście dobrze pogrzebali, to się okazuje, że nawet Biblia mówi o siedmiu różnych chrztach, więc żebyśmy wiedzieli, jaki chrzest dzisiaj będziemy świadkami, tak? To przeczytam kilka fragmentów, które nam wyraźnie mówią o tym, o jaki chrzest chodzi. Bo coś, co często yy, spotykamy w Polsce, ja też zresztą ze swoją rodziną tak miałem. Pamiętam, że jak yy, miałem swój chrzest taki na wyznanie wiary, mojej wiary, to właśnie dużo członków mojej rodziny się obraziło, a przecież ty byłeś ochrzczony jako dziecko i tak dalej. Ale wiecie co, odpowiedź, odpowiedź jest bardzo prosta na to, dlaczego się ochrzciłem jako już dorosły człowiek. Bo tego naucza Biblia, po pierwsze, a po drugie, jako dziecko ja byłem ochrzczony na wyznanie wiary moich rodziców, a nie mojej. Niestety to, to ma trochę zły wydźwięk yy, przez to, że chrzcimy dzieci. Dlaczego? Bo wiele ochrzczonych dzieci później w ogóle jest ateistami, nie jest tak? Nie znacie takich ludzi? Wielu moich znajomych, którzy wiem, że są ochrzczeni, po prostu dzisiaj, można powiedzieć, mają głęboko w nosie Boga i są niezainteresowani. Inny znowu mój kolega ochrzczony jest buddystą teraz i to też mu nie przeszkadza, tak? Więc widzicie, że, że ten chrzest, rodzice chcieli dobrze, ale wychodzi czasami Wiecie, no wychodzi czasami niedobrze, tak? Później w ciągu życia. A ten chrzest, który dzisiaj będziemy praktykować, to, to jest to samo, co pierwszowiekowy Kościół praktykował. I zobaczcie, tutaj w Dziejach Apostolskich, bo to w Dziejach Apostolskich trzeba szukać właśnie tych zapisów, jak wyglądało życie pierwszego Kościoła. I tutaj mamy pierwszą wzmiankę o, o Kościele w ogóle. Mamy święto Pięćdziesiątnicy, Duch Święty jest dany Kościołowi. Apostoł Piotr, ten, który, wiecie, pięćdziesiąt dni wcześniej się ukrywał i mówił w ogóle nie znam Jezusa i tak dalej. pięćdziesiąt dni później, gdy Duch Święty go wypełnił, stanął na środku Jerozolimy i głosi Ewangelię. I tu mamy taki fragment, słuchajcie, w drugim rozdziale, co się stało z ludźmi, którzy przyjęli słowo, które głosił Piotr. Jest powiedziane tak. Ci więc, którzy przyjęli słowo Jego, zostali ochrzczeni i pozyskanych zostało owego dnia około trzech tysięcy dusz. Słuchajcie, trzy tysiące ludzi się nawróciło jednego dnia i tego samego dnia zostali ochrzczeni. Ale co, co poprzedzało to, że zostali ochrzczeni? To jest powiedziane takie wa- bardzo ważne rzecz. Przyjęli słowo. To nie były, wiecie, dzieci dopiero co narodzone, które w ogóle nie wiedzą, o co chodzi, tylko to byli ludzie, którzy świadomie podjęli decyzję, chcę tego Jezusa, o którym Piotr mówi. I kolejny fragment, myślę, bardzo, też bardzo fajny, mój, taki, jeśli chodzi o chrzest, mój ulubiony. W Dziejach Apostolskich, słuchajcie, w ósmym rozdziale mamy, minęło już powiedzmy parę lat, miesięcy na pewno, może i nawet parę lat. Mamy tutaj taką sytuację. <clears throat> Filip, ewangelista Filip spotyka, spotyka eunucha, człowieka, który nie był Żydem, ale był na święcie żydowskim i kupił sobie pi- kawałek Pisma Świętego. Pisma Starego Testamentu. I posłuchajcie tej historii, bo ona jest chyba takim, myślę, yy, najwyraźniejszym wzorcem, jak to praktykowano w pierwszym kościele. O co chodzi z tym chrztem. Przeczytam całe, całe, no, żebyśmy wiedzieli, znali cały kontekst, to przeczytam całą tą historię. A anioł pański rzekł do Filipa, mówiąc: wstań i idź na południe drogą, która prowadzi z Jerozolimy do Gazy. Jest to droga pustynna. A powstawszy poszedł. A oto Etiopczyk, eunuch, dostojnik króle, królowej etiopskiej Kandaki, który zarządzał jej wszystkimi skarbami, a przyszedł do Jerozolimy, aby się modlić. Powracał, a siedząc na swoim wozie, czytał proroka Izajasza. I rzekł duch Filipowi: podejdź i przyłącz się do tego wozu. A gdy Filip podbiegł, usłyszał, jak tamten czytał proroka Izajasza i rzekł: czy rozumiesz to, co czytasz? Ten zaś powiedział: jakżebym mógł, jeśli mnie nikt nie pouczył? I poprosił Filipa, aby wsiadł i zajął przy nim miejsce. A ustęp pisma, który czytał, był ten: Jak owca na rzeź był prowadzony i jak baranek milczący wobec tego, który go strzyże, tak nie otwiera ust swoich. W poniżeniu jego wyjęty został spod prawa, o jego rodzie któż opowie, bo życie jego z ziemi zgładzone zostaje. Wtedy eunuch odezwał się do Filipa i rzekł: proszę cię, o kim to prorok mówi? O sobie samym, czy też o kim innym? A Filip otworzył swoje usta i zwiastował mu dobrą nowinę o Jezusie, począwszy od tego ustępu pisma. A gdy tak jechali drogą, przybyli nad jakąś wodę. A eunuch rzekł: oto woda. Cóż stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony? Filip zaś powiedział mu: jeśli wierzysz z całego serca, możesz. A odpowiadając rzekł: wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. Kazali zatrzymać wóz, zeszli obaj, Filip i eunuch, do wody i ochrzcił go. Gdy zaś wyszli z wody, Duch Pański porwał Filipa i eunuch nie ujrzał go więcej, lecz radując się jechał dalej swoją drogą. Ciekawa historia, ciekawe spotkanie. W ogóle dużo wątków by można było poruszać, ale, ale ciekawe jest to, że słuchajcie, proroctwo starotestamentowe wypełnione w Jezusie Chrystusie. Człowiek, który w ogóle nic nie wie na temat Jezusa Chrystusa, czyta je. Pojawia się Filip, głosi mu z tego fragmentu, który mówi o męce Chrystusa, o męce Mesjasza. Głosi mu co? Dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. I tu jest bardzo ważne, słuchajcie, bo dzisiaj jest tak dużo rzeczy, albo inaczej, ludzie religijni potworzyli różne rzeczy ze słowem Ewangelia. Każdy z was pewnie słyszał to słowo Ewangelia, tak? Zgadza się? Słyszeliście Ewangel- słowo Ewangelia? Ale mało kto wie, że słowo Ewangelia dosłownie znaczy dobra nowina. I to jest dobra nowina, to co głosili tutaj, co głosił między innymi Filip, to jest dobra nowina nie o naszym kościele, nie o jakimś, wiecie, o jakimś pośredniku, tylko jest dobra nowina o Chrystusie. I co ten Chrystus zrobił? Zobaczcie, tu w Izajasza jest powiedziane, że jak owca na rzeź był prowadzony, tak? Co o Chrystusie jest dla nas dobrą nowiną? Jego śmierć na krzyżu Golgoty. Bo to ta jego śmierć dwa tysiące lat temu, to jest fakt historyczny, słuchajcie. Dwa tysiące lat temu Jezus Chrystus został ukrzyżowany i w wielkich męczarniach umarł na krzyżu. Pismo Święte mówi, że nie zgrzeszył, a śmierć jest zapłatą za grzech. Więc dlaczego Jezus umarł?
Bardzo prosty powód. To my żeśmy go ukrzyżowali. To nie jest tak, jak niektórzy wierzą, Żydzi go ukrzyżowali, Rzymianie go ukrzyżowali. Słuchajcie, ja w Piśmie Świętym odkryłem, że to moje grzechy go przybiły do krzyża. To ja go ukrzyżowałem, a nie Rzymianie czy Żydzi. Nie zrzucajmy winy na kogoś innego, bo on z powodu naszych grzechów tam zawisł. Pismo Święte mówi, przeklęty każdy, kto zawisł na drzewie, bo Jezus stał się przekleństwem z powodu naszych grzechów. Przybił je do krzyża i dzisiaj zobaczcie, co się stało z tym eunuchem. E, zobaczyli wodę. On mówi, czy, czy mogę zostać ochrzczony? Jaki warunek Filip mu dał? Kiedy mogę być ochrzczony? Tu w wodzie.
No jeśli uwierzy.
Dokładnie. Zobaczcie, to jest piękna odpowiedź.
On jest samo.
Piękne pytanie i piękna odpowiedź. Oto woda, cóż stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony? Filip mu powiedział, jeśli wierzysz z całego serca, możesz. Nie wiesz o Jezusie, wiecie, intelektualnie, nie znasz Chrystusa jako postać historyczna, ale ufasz Jezusowi, że Jego śmierć jest wystarczająca dla mojego zbawienia. Wierzysz Mu. Tak? I to, to jest wystarczające, bo eunuch powiedział, wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Boga. I to wystarczyło. Weszli do wody, został ochrzczony, zanurzony w wodzie. Teraz taką, e, można powiedzieć, techniczną sprawę wam przekażę, bo słowo chrzest, nawet jakbyście wzięli interlinię przez księży katolickich tłumaczoną, to ciekawe jest, że każde słowo, które pojawia się chrzest w naszych Bibliach, jest tam tłumaczono jako zanurzenie. Dlaczego? Bo słowo baptizo nie da się inaczej przetłumaczyć. Greckie słowo, a Nowy Testament został napisany po grecku, używa słowa baptizo, które oznacza zanurzenie. Czyli na przykład ktoś chciał zafarbować sobie koszulkę, to nie malował ją pędzlem i to było baptizo, tylko baptizo to oznaczało, że tą koszulkę, którą chciałeś zafarbować, wrzucałeś do farby i wynurzałeś ją, ona była już, wiecie, miała inny kolor, tak? Uległa całkowicie zanurzeniu i wynurza się, można powiedzieć, nowy kolor, koszulka w nowym kolorze. I tu byś użył greckiego słowa baptizo. Płynie statek po tym, po, po wodzie, rozbija się o skały, spada na dno, staje się, jak, jak się nazywa rozbity statek? Wrak, no właśnie, staje się wrakiem i leży na dnie morza. Byś napisał, co, co statek zrobił? Baptizo, tak? Pływał na wierzchu, został zanurzony. Chrzest w pierwszych, w pierwszym kościele praktykowany był przez zanurzenie i słuchajcie, to było przez wiele wieków tak było, bo my nawet byliśmy niedawno, parę lat temu na, na Cyprze i się okazuje, że w najstarszym kościele, jaki był na wyspie Cypr, przed tym kościołem było baptysterium, czyli był basen, gdzie ludzie chrzczeni byli, słuchajcie, po schodkach wchodzili i byli zanurzani. I to było przez kilkaset lat jeszcze praktykowane.
Później niestety, wiecie, im ludzie bardziej odchodzili od Pisma Świętego, tym zaczęto wprowadzać inne zwyczaje i coś innego zaczęto nazywać chrztem, ale biblijny chrzest zawsze oznaczał zanurzanie. Dlaczego? Bo ten chrzest na wyznanie naszej osobistej wiary, czyli mojej wiary, który dzisiaj będziemy praktykować, on ma inną symbolikę niż chociażby pokropienie, niż takie, wiecie, polewanie i tak dalej. Jakie, jaką ma symbolikę ten chrzest? To nie jest sakrament, słuchajcie, konieczny do zbawienia. Znam wielu ludzi, którzy uwierzyli w Jezusa, są w niebie, a nigdy nie zostali ochrzczeni. Bo to nie jest sakrament. To jest wyznanie, wiecie, świadectwo dla ludzi i aniołów, że należy do Chrystusa, że wewnątrz mnie, w moim sercu pojawiła się wiara. I ja ją pokazuję na zewnątrz. I e, coś mi uciekło, coś chciałem powiedzieć. Aha, symbolika zanurzenia, dobra. I słuchajcie, dlaczego zanurzenie jest tak ważne? Dlatego, że w ten sposób symbolizujemy to, że wchodzimy jako grzesznicy w starych naszych grzesznych naturach, czyli starzy ludzie wchodzą do wody, są zanurzani, umieramy z Chrystusem dwa tysiące lat temu i wynurzając się wstajemy do nowego życia, do życia wiary. Taka jest symbolika. Bez zanurzenia, zobaczcie, nie ma tej symboliki. Ale taka była symbolika właśnie. To oznaczał chrzest, tak? Pokazuje na zewnątrz światu, że umarłem dla starych rzeczy, dla mojego starego życia, wstaję do nowego życia z Jezusem Chrystusem. Do chodzenia z wia- przez wiarę. Każdego dnia. Więc ta symbolika ma zupełnie inny wydźwięk. I zobaczcie, czy, czy, tak, czy tak rzeczywiście nie było. Pamiętacie Jana Chrzciciela? To był inny chrzest. To jest też ciekawe. Zobaczcie. Wiecie, że w Biblii są ludzie, którzy jest powiedziane, że praktykowali dwa chrzty? Mamy uczniów Jana Chrzciciela. Oni zostali ochrzczeni przez Jana Chrzciciela. Apostoł Paweł ich wiele lat później spotyka, wiecie, na swoim polu misyjnym i mówi, wam, mówi im tak, a wy jakim chrztem żeście zostali ochrzczeni? Oni mówią, Janowym. A on mówi, Janowy to był na wyznanie waszych grzechów. Ale ja teraz wam mówię o chrzcie w Jezusa Chrystusa, tak? Przez wierząc w Jezusa Chrystusa, na wyznanie waszej wiary was ochrzczę. I zostali drugi raz ochrzczeni. Dlaczego? Bo zobaczcie, chrzest Janowy, jaka była symbolika? Do Jana Chrzciciela przychodzili ludzie, którzy uważali się za grzeszników. Co jest powiedziane? Wyznawali, można by powiedzieć, spowiadali się przed Janem Chrzcicielem, tak? Wyznawali mu swoje grzechy i Jan zanurzał ich w wodzie na oczyszczenie z tych grzechów. I Jan to praktykował, słuchajcie, parę lat. Przychodzi Jezus do niego. Jezus mu mówi, musisz mnie ochrzcić. Jaka była reakcja Jana, pamiętacie?
Jan Chrzciciel, co ty, Jezu, to, to ty mnie powinieneś ochrzcić, to ja jestem bardziej grzesznikiem niż, niż ty, tak? A Jezus mu powiedział, nie, musimy wypełnić sprawiedliwość, masz mnie ochrzcić. I wiecie co? Chrzest Jezusa był, od, można powiedzieć, był czymś odwrotnym do tego, co robili ludzie. Ludzie wchodząc do wody, wyznając swoje grzechy, zostawiali te grzechy w wodzie, wychodzili, wiecie, oczyszczeni. Jezus, będąc czystym, przyszedł do Jana, Jan go zanurzył w wodzie, te grzechy, które my zostawiliśmy w wodzie, przylgnęły do Jezusa. Od te, i Jezus wynurza się z tej wody i ciekawe jest, że od tego czasu zaczyna mówić o tym, idę na krzyż. Jego służba się zaczyna od tego chrztu. Trzy lata później Jezus zawisł na krzyżu. To jest, to jest tak naprawdę, słuchajcie, symbol tego przekazania naszych grzechów. My zostawiliśmy je w wodzie, Jezus je wziął na siebie, przybił do krzyża. Ale ten dzisiejszy chrzest jest, mówi o tym, że ja wierzę w tego Jezusa Chrystusa, który za mnie na krzyżu Golgoty umarł i dzisiaj przyjęłem Go do mojego życia, bo Jezus po trzech dniach zmartwychwstał. I to jest bardzo ważne. Mieć Jezusa w sobie. Mieć relację z Jezusem. Żyć z Nim na co dzień. I mówimy o takiej wierze. Bo nie mówimy, słuchajcie, o wierze, o wierze, że jest Bóg. Bo u nas w Polsce prawie każdy człowiek tak mówi, że wierzy, że jest Bóg. Ale wiecie, że ta wiara nie zbawia? Faryzeusze też byli wierzącymi ludźmi. Jezus przyszedł, jak go potraktowali? Oni też wierzyli w Boga. Nie? Widzicie? Wiara w Boga nie zbawia. Wiara w Jezusa Chrystusa, który za mnie umarł na krzyżu i po trzech dniach zmartwychwstał i dzisiaj żyje, jest zainteresowany moim życiem. Ta wiara zbawia. I na wyznanie tej wiary dzisiaj będziemy, wiecie, będziemy, będziemy chrzcić ludzi, tak? Umieram dla Jezusa, y, umieram y, dla swoich grzechów, dla starego życia, wstaję do, do nowego życia z Chrystusem. I to robię na, na, w obecności świadków i ludzi, i aniołów. Pismo Święte mówi. Aniołowie się przyglądają temu, co tu dzisiaj się będzie działo. Wiecie o tym? Po chrzcie, jak wyjdziemy z wody, poproszę tych, co się chrzczą, ci, którzy chcą, żeby podzielili się właśnie z nami tym, w jaki sposób, albo kiedy i jak Jezus ich odnalazł na, na ich drodze. Bo Jezus, słuchajcie, dzisiaj jeszcze jest czas łaski. Jest powiedziane, że Jezus dzisiaj szuka, kogo by tu zbawić. Jezus wychodzi do ludzi i chce ich odnaleźć. Bo Jemu bardzo zależy na tym, żeby ludzie byli zbawiani. On da, robił, zrobił wszystko, żebyś ty i ja, żebyśmy byli zbawieni, ale daje nam jeden warunek do tego, by iść do nieba. Jaki jest ten warunek?
Kto uwierzy temu, co Jezus zrobił, kto uwierzy w tego właściwego Jezusa, ma życie wieczne, nie? I to, ten warunek trzeba spełnić, żeby też być ochrzczonym, tak? Trzeba uwierzyć w Jezusa Chrystusa. Nie moi rodzice za mnie będą wierzyli, nie moi dziadkowie, nie moi przodkowie, tylko ja muszę uwierzyć. Oto woda tu stoi na przeszkodzie, żeby został ochrzczony, tak? To co, idziemy, nie? <laughs> Słuchajcie, przebieramy się, kto, kto do chrztu, to się przebiera. Schodzimy na dół, tam na pomost. Tutaj widać, także